Sobie sprawiać jakieś przyjemności. No, też nie na wszystkie przyjemności potrzebne są pieniądze. Ale tutaj mamy pieniądze do wygrania. Halo? Halo? Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile masz lat?
Kosz.
Ile masz lat? Ile?
18.
A, w którym roku się urodziłeś? Słonko, za wcześnie. Jak skończysz 18 lat, możesz się do nas zgłosić. My i tak sprawdzamy to poza anteną wszystkich, którzy wygrali, czy na pewno są osobami pełnoletnimi.
Ostatnia osoba próbuje. Trzymam kciuki. Dzień dobry. Ostatnia propozycja w tym konkursie. Halo?
Halo?
Jakie imię proponujesz?
Kocham cię.
Ja ciebie też. <laughs> Ale to nie jest odpowiedź w naszym konkursie. No, brawa też dostaniesz za to. No proszę, wszystkiego można się spodziewać w naszych...
I mamy telefon. Uwaga, uwaga. Dzień dobry. Dzień dobry.
No dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Jak masz na imię?
Radek.
Słucham?
Radek.
Radek, a ile masz lat?
22.
I to jeszcze powiedz, w którym roku się urodziłeś, dobrze?
Słucham?
W którym roku się urodziłeś, Radek?
No dobra, 18.
No dobra. <laughs> Warto się...
To jest słowo, które teraz usłyszałam. Szukamy prostych haseł. Czy sanki, czy koc? To są trudne słowa? Chyba nie. Halo? Halo? Dzień dobry. Czy jest... Halo, halo? Czy to jest osoba pełnoletnia? Jeśli tak, to proszę podać rok urodzin. 3, 2.
Twoje stare.
Zapraszam osoby, które ukończyły 18 lat.
O! To już mamy. Co teraz? Dzień dobry. Halo? Dzień dobry.
Kto? Kto?
A ile masz lat?
Nic.
A, chyba za mało. No właśnie. No dobrze, słuchajcie. Kto ma ukończone 18 lat, ma hasło nowe, nie te, które tutaj widzicie, to bardzo proszę o to, żeby się...
Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słucham propozycji dotyczącej Wielkiej Brytanii.
Do Wielkiej Brytanii pasuje planeta, bo też jest bardzo duża.
Planeta, tak? Bo jest bardzo duża, tak? Naprawdę. To Romana trzeba by nazwać kosmitą.
Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Witam. Halo, halo.
Hip-hopowa.
A ile masz lat?
Ja 18.
To kiedy się urodziłeś, kochanie?
Ja?
Tak.
24.
Ale roku?
Kotek, kotek, nie wolno dzwonić, jak nie masz 18 lat skończonych.
Nie mogę! Mamo, idź szybko obudź tatę!
<laughs> Mamo, idź obudź tatę, tylko szybko. Proszę o dobrą odpowiedź. Uwaga, muszę odliczać. Halo? 3. Halo? 2. 1.
I halo, halo? Dzień dobry, witam.
Halo?
Jaka jest odpowiedź?
Jaka?
A czy 18 lat jest ukończone?
Tak.
Poproszę o rok urodzenia.
1905.
No to <laughs> sporo tych lat, <laughs> proszę pana. No dobrze, w takim razie czekam na kogoś, kto ma te 18 lat ukończone. Młody głos, młody głos, bardzo dobrze. W takim wieku, wieku ponad 100 lat.
Dobry, kawa.
A w którym roku się urodziłaś? Powiedz.
W 1989.
Aha, czyli masz ile lat?
18, 19. Miałam przed chwilą urodziny.
No wyszłoby z tego, że masz 21, ale dobrze, proszę o słowo.
Kawa.
Kawa. To nie jest kawa. Kawa. Ja szczerze mówiąc, no ledwo nadążam, ledwo nadążam. Coś do was powiedzieć, bo telefon już znowu dzwoni. Dzień dobry. Halo?
Dzień dobry.
A dzień dobry, jaki masz bardzo poważny głos. A w którym roku się urodziłeś?
Ja?
Tak.
1807.
Ło! Pierwszy raz rozmawiam z duchem. <laughs> Dzień dobry. Halo?
O, przepraszam, pomyliłem numer, chciałem do mamy dzwonić.
To pozdrów mamę ode mnie, bardzo serdecznie. <laughs>